Witajcie! Jak e, co roku już prawie, mam e, dla Was taki mały świąteczno-majówkowy konkursik metodowy, coś w ten deseń. Ale e, zanim to, to na samym początku chciałbym e, jeszcze raz tutaj podziękować firmie Dragon oraz Tobie, Łukaszu, bo ty, ty dopiąłeś to na ostatni guzik, można rzecz powiedzieć. Bardzo dziękuję za te wszystkie e, rzeczy, które dostałem tutaj, żeby rozlosować między moich widzów i jeszcze raz w imieniu swoim, jak i również moich widzów, serdecznie Wam dziękuję. Co do konkursu. W konkursie będzie można wygrać fajne, nowe przynęty od Dragona, metodowe. Bardzo eleganckie. A mianowicie coś takiego. W, w pięciu różnych smakach, o ile dobrze kojarzę, orzech tygrysi, truskawka, morwa, wanilia z kopeksem i ananas. Pięć sztuk. E, są to takie przynęty a lata, wiecie, poczwarka taka, larwa, coś w ten deseń. Dodatkowo taki oto zapaszek do auta. Bardzo przyjemny. Swojego, swoim czasem już, już testowane przeze mnie, bo jakiś tam miesiąc, dwa temu, może <laughs> nawet dalej, zakupiłem sobie jeden. Bardzo fajnie pachną. Oraz yy, taki oto komin na szyję. Się zapytacie, Michał, ale komin, komin, o co chodzi? To jest coś takiego. Taka bandamka. Wiecie, bardzo fajna rzecz na lato. Możecie się zasłonić, szyję wam nie spali. A jak robicie jakieś nocki, czy tak jak teraz mam taką, wiecie, pogodę z D, wieje i tak dalej, to możecie się, o, przykamuflować i was tutaj nic nie owieje. Elegancko. I ogólnie mam takie dwa zestawiki dla was. Czyli pięć razy przynęty o różnych smakach, bandamka, czyli ten komin i zapach do auta. I teraz co trzeba zrobić? Po pierwsze, musicie być oczywiście moimi subskrybentami. No, no sorry. Jak będę sprawdzał, czy nimi jesteście podczas losowania, to bardzo proszę, żebyście y, mieli zaznaczone subskrypcje publiczne, żebym mógł je po prostu zobaczyć. I teraz tak, konkursik będzie trwał do dziesiątego kwietnia. Jak to nagrywam, mamy niedzielę, wstawię ten film, obrobię, to mamy poniedziałek, więc macie równo tydzień. Trzeciego będzie wstawione. Do dziesiątego, do dwudziestej drugiej trwa konkurs i trzeba być subskrybentem, polubić ten filmik i w komentarzu, tradycyjnie nie będziemy się tam wiele, wiecie, ten, wpisać trip. Po prostu trip. Ja rozlosuję dwóch y, zwycięzców. Oczywiście y, postaram się to zrobić możliwie jak najszybciej, czyli jak do dziesiątego będzie y, trwał konkurs, to ja postaram się jedenastego, dwunastego już mieć y, dla Was y, wyniki, żebyście się zdążyli ze mną skontaktować, żebym to zdążył jeszcze Wam wysłać.
Po prostu do majówki. No bo gdzie tego użyjecie najszybciej? No oczywiście, że majówka, nie? Więc coś takiego. Kolejna rzecz, taki nazwijmy to mały ewencik, można by powiedzieć. Od wtorku czwartkę, czwartego kwietnia teraz, jeśli wpadniecie do salonu, w którym pracuję i przywitacie się ze mną, wchodząc, używając słowa trip, czyli wiecie, hejka trip, dzień dobry trip, witam, coś tam, żeby był trip, tak? To macie szansę otrzymać właśnie czy taką bandamkę, czy taki zapaszek. Teraz mówię, macie szansę. Dlaczego? No bo wiecie, z tego co patrzałem, jest nas ponad dwa tysiące na kanale, z czego też oczywiście bardzo serdecznie Wam dziękuję. No niestety nie mam tylu rzeczy dla Was, no niestety nie udało się, więc ilość jest ograniczona, więc tutaj kto pierwszy, ten lepszy. Podsumowując, konkurs trwa od poniedziałku trzeciego do poniedziałku dziesiątego do godziny dwudziestej drugiej. Wtedy zamykam komentarze i żaden późniejszy komentarz nie będzie brał udziału w konkursie. Trzeba być subskrybentem, polubić ten film, w komentarzu wpisać trip, z małych, z dużych liter, obojętnie. Chcecie być twórczy, to też proszę bardzo, możecie gdzieś tam jakieś większe komentarze pisać. Wasza sprawa, bierze nagłówek trip. Co najważniejsze też, to też same najważniejsze rzeczy. Jeden komentarz na jedną osobę. Będę odznaczał wielokrotne komentarze, więc yy, w ten sposób nie zadziałacie, wiecie, że wypiszecie sobie dziesięć komentarzy. Nie, nie. Jeden frazes trip, jeden komentarz, to jest jeden los, że tak powiem, na, szansa na wylosowanie tej nagrody. Dodatkowo future od wtorku z rana wpadacie do mnie na salon, witacie się ze mną po triposku, przybijacie piątkę, tak? I możecie otrzymać właśnie taką bandamkę, czy yy, właśnie ten odświeżacz do auta, ten zapach. Ale tutaj na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy, bo ilość ograniczona. Także zapraszam do takiej naszej świątecznej zabawy konkursiku. I co? Niech sprzyja Wam szczęście. Trzymajcie się. Cześć.